Chodziła pani do szkoły na Kordeckiego.
Na Kordeckiego, przed wojną, tak, tam chodziłam. A jak Niemcy weszli, to już wtedy ta szkoła była zamknięta, już tam nikt nie chodził, tam już nie mogliśmy chodzić. Tylko potem chodziliśmy na ulicę Plac Kościelecki, tu naprzeciw kościoła jezuitów, ta duża szkoła. I tam w okupacji tam chodziłam. I potem jeszcze chodziłam na Nakielską też, po lewej stronie. A przedtem jeszcze, zanim do szkoły poszłam jako dziewczynka taka pięcio-sześcioletnia, to byłam prawie rok czasu u mojej cioci Tucholi, Sławięcin tam. Moje, moje, to moja chrzestna matka była. Tatuś mnie tam zawiózł i tam byłam i tam po prostu taki tam był dom. Obok mieszkała taka Niemka i miała sklep. I dziewczynkę w moim wieku. I myśmy się tam kolegowały i ja do niej mówiłam po polsku, ona do mnie po niemiecku. I przez ten rok czasu prawie ja się nauczyłam po niemiecku od niej, a ona ode mnie po polsku. Ta jej mama zawsze się cieszyła i mnie tam poprosiła do środka i dawała mi tam słodycze, bo mieli sklep taki ze słodyczami, nie cukierki tego. No i jak rok byłam, to się nauczyłam. I to jeszcze przed tym, zanim Niemcy weszli. I ja potem ojciec po mnie przyjechał, bo już był okres taki, że musiałam do szkoły pójść. No i jak ta wojna potem wybuchła, no to ja już musiałam po prostu, a rok chodziłam tutaj, w tej polskiej szkole, na Kordeckiego. A potem musiałam już tego do niemieckiej iść. I chodziłam właśnie tam na, na Nakielskiej, po lewej stronie była tam ta szkoła. I tam zaczęłam do tej szkoły chodzić. I jak przyszłam do tej szkoły, to już tam Niemka, a to polskie dzieci były. I one wszystkie musiały się po niemiecku uczyć, a ja już nie musiałam, bo rozmawiałam z tą nauczycielką po niemiecku. Ona mówi, a Sie, Sie sprechen ganz gut Deutsch. Nie, że dobrze mówię po niemiecku, gdzie się nauczyłam? Ja mówię, że byłam u koleżanki, ojciec mnie tam zawiózł. Mówię, że byłam na wsi, tam w Tucholi, w Borach Tucholskich i tam z taką dziewczynką się bawiłam i ona się nauczyła po polsku, ja po niemiecku od niej. Przez rok czasu to naprawdę dobrze umiałam. I ta Niemka, Hagedorn, Hagedorn nie tylko Hagedorn, tak. Ja już nie pamiętam. I to, ta Niemka właśnie mówiła, że bardzo dobrze się nauczyłam i zawsze mnie tam prosiła do, do przodu, żebym tłumaczyła tym dzieciom też.